Powódź w Bawarii. W ciągu kilku minut pola w pobliżu Passau zostały zalane. Front atmosferyczny o długości dwustu pięćdziesięciu kilometrów przyniósł ulewne deszcze i gradobicia, pozostawiając po sobie zniszczenia. Ucierpiało wiele pól kukurydzy. Cenna gleba próchnicza została wypłukana. W tym czterdziestohektarowym gospodarstwie wszystkie uprawy zostały zniszczone. Paszy dla stu dwudziestu sztuk bydła będzie tej zimy brakowało.
Gott sei Dank bin ich versichert, aber das deckt natürlich nicht alles ab, weil ich das einfach zukaufen muss, weil ich kann nicht sagen, bei meinen Bullen, die stehen sechzehn Monate am Hof, ich kann nicht sagen, ja, das füttert man mal nicht.
Dzięki Bogu mam ubezpieczenie, ale to oczywiście nie pokryje wszystkich strat. Muszę kupić paszę dla mojego bydła, które hoduję od ponad roku. Nie mogę po prostu powiedzieć, że nie będę karmić tych zwierząt. One muszą jeść każdego dnia, więc muszę kupować paszę.
Also die wollen jeden Tag ihre, ihr Futter haben.
Nie mam innego wyjścia.
Und darum muss ich zukaufen, also da bleibt mir eigentlich nichts anderes übrig.
Dokładna wielkość szkód na polach jest określana przez ekspertów z firm zajmujących się ubezpieczeniami na wypadek burzy. Liczą oni, ile roślin na metr kwadratowy pozostało i szacują szkody. W tym przypadku mamy do czynienia ze stratą stuprocentową. Choć to pole kukurydzy nie zostało dotknięte silną burzą, to rośliny zostały uszkodzone przez gradobicie i nie wydadzą już plonów. Pszenica ma złamane źdźbła, ziarno nie może się już rozwijać, zniszczenia w tym rejonie są ogromne.
Ja, ich sag mal achtzehn, neunzehn Millionen Euro wird diese Schadenwoche ähm, ausmachen für unsere Gesellschaft.
Myślę, że nasza firma będzie musiała wypłacić w tym tygodniu około osiemnastu do dziewiętnastu milionów euro.
Also der tatsächliche Schaden wird einiges mehr betragen.
Rzeczywiste szkody są o wiele większe. Szacuję, że w Bawarii zniszczenia opiewają nawet na kwotę pięćdziesięciu milionów euro.
Ähm, da gehe ich davon aus, dass in Bayern rund fünfzig Millionen Euro Schaden entstanden sind durch dieses Ereignis.
pięćset kilometrów dalej na północ, w okolicach Magdeburga, gospodarstwa rolne zmagają się z ekstremalną suszą. Tych strat jednak odszkodowanie raczej nie pokryje. Co prawda istnieje ubezpieczenie od suszy, ale składki są tak wysokie, że dla rolników jest to całkowicie nieopłacalne. Susza, w przeciwieństwie do gradobicia, nie występuje lokalnie, lecz na rozległym obszarze. Zdaniem rolników bez dotacji rządowych ubezpieczenie od suszy nie zadziała.
Dass die Versicherungen müssten eine Quersubventionierung des Staates und des Landes erhalten, damit sie diese Versicherung tatsächlich so anbieten können, dass sie nicht in Verluste letztendlich wirtschaften.
Firmy ubezpieczeniowe musiałyby otrzymywać subsydiowanie krzyżowe od państwa lub rządu federalnego, aby mogły oferować ubezpieczenia bez ponoszenia strat. To gwarantowałoby, że będziemy w stanie utrzymać naszą działalność w tych wyjątkowo suchych latach.
Für uns wäre das eine Sicherheit, dass wir in diesen extremst trockenen Jahren letztendlich unseren Betrieb auch erhalten können.
Wielu poszkodowanych rolników twierdzi, że zmiany klimatyczne już nastąpiły i że w najbliższych latach ekstremalne zjawiska pogodowe staną się jeszcze bardziej dotkliwe, a to uniemożliwi pokrycie szkód powstałych na ich polach.